Jak jeżdżę na nagrywki, to zawsze dzień zaczynam od prysznica. Myję włosy i wykąpana robię sobie kawę, którą piję podczas makijażu. Ja raczej nie lubię się malować i robię to głównie właśnie jak jadę na nagrywki albo do biura. Prasuję koszulkę, ubieram się i robię szybkie śniadanie, owsiankę. Podczas gdy płatki owsiane się gotują, robię sobie na wynos tortillę z szynką i warzywami. Owsianka z jogurtem i musem owocowym średnio mi smakowała, zdecydowanie mam kilka przepisów na smaczniejsze owsianki. Podczas jedzenia dopinam rzeczy do pracy, zbieram się i jadę do studia. Najpierw pracuję przy komputerze i za kamerą, a potem sama występuję. Nagrywamy trzy długie filmy i kilkanaście rolek. W przerwie piję kawę z mlekiem i jem tortillę. A na sam koniec jeszcze banana, który wcześniej posłużył nam jako rekwizyt. Bardzo głodna wracam do domu, gdzie czeka na mnie obiadek. Ryż smażony z warzywami i jajkiem. To naprawdę bardzo szybkie i proste danie, chociaż ten akurat mi nie smakował.
Jakie przyprawy tu dałeś? Dałeś kminek?
No bo ja nie lubię kminku. Potem chwilę kończę pracę, składam rolkę, a wieczorem jeszcze wpadają do nas znajomi, ale tego już nie nagrałam.